Siema, z tej strony Majkel 2001, witam was już w kolejnym odcinku naszego vlogu. Dzisiaj jest środa, ja udaję się do szkoły autobusem i właśnie idę sobie na autobus, jest przed 9:00. Dzisiaj będzie taki normalny vlog. Pokażemy wam nasze codzienne życie, dzisiaj szkoła, siłownia, może potem coś po południu jeszcze porobimy, ale to zobaczcie w dzisiejszym odcinku. Także zapraszamy do oglądania, pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie o subskrypcji, bo aż 75% naszego kanału, naszych widzów nie subskrybuje tego kanału. Więc zobaczcie, co się dzisiaj będzie działo. Ja właśnie wsiadam już do autobusu. Co ciekawe, możecie usłyszeć, że ten autobus w ogóle nie wydaje odgłosów, ponieważ jest to jeden z nielicznych elektrycznych autobusów na Śląsku w ogóle. Jest to elektryczny autobus 632 i w autobusie spotkałem moich przyjaciół Piotrka
Siemano.
i Paulinę. Także my jedziemy do szkoły i zobaczcie już dalej w szkole.
Moi drodzy, generalnie sobie działam społecznie, więc zapraszam was do lajkowania mojej strony na Facebooku Piotr Stróż i możecie dodawać mnie na Snapie i obserwować na Instagramie Piotreks.
Polecam Piotrka, Piotrek jest bardzo fajnym gościem, także obserwujcie go na social mediach.
Ready to school. Hejka, dzisiaj mamy środę, właśnie idę do szkoły, a właściwie do Oli i z nią pojadę razem do szkoły. I dzisiaj nas czeka dość, może nie ciężki, ale mamy rozszerzenia, więc nie będzie tak super łatwiutko. Trzymajcie kciuki, żeby nie zapytał nikogo z naszej ekipy i do zobaczenia potem.
Sam. Szofer podstawił mi już auto, więc ruszamy.
Będziesz na vlogu? Właśnie jesteś. Ola. Ola. Witam. Jeszcze raz. <laughs> Witam. A ja mam nadzieję, że ja będę na vlogu. Trzecie LO.
Tutaj Bartosz wykonuje parkowanie równoległe. Widać, dosyć dobrze mu to idzie jak na młodego kierowcę. Ciekawe, czy przydrze swój samochód, ale wydaje mi się, że nie. Siema!
Siemanko wszystkim.
Patrzcie, kogo spotkałam. Właśnie jesteśmy już w szkole. Filip.
Cześć, cześć, pozdrawiam wszystkich. No, zaczynamy środę.
Zaczynamy środę.
Od polskiego.
Polskiego.
Jest.
My już jesteśmy po wykładzie promującym Politechnikę Śląską i teraz zostały nam jeszcze jakie lekcje?
Teraz będziemy mieli HIS, będziemy mieli dwie matematyki, dwie fizyki do domku.
Tu jest Kamil, którego dzisiaj jeszcze na vlogu nie było. Przywitaj się, Kamil.
Siema!
Jak się dzisiaj czujesz w dzisiejszym dniu?
No ja się czuję bardzo dobrze i zdecydowałem, że chyba jednak pójdę dzisiaj na fizykę. Mimo wszystko zaryzykuję i najwyżej dostanę jakieś 5 i będzie git.
No i już skończyliśmy HIS i teraz właśnie idziemy na 2 godziny matematyki. Ja się dzisiaj okropnie czuję, jestem strasznie zmęczony, ale mam yerba mate i to mnie pobudzi. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was niezwykły produkt, a mianowicie jest to butelka filtrująca do wody Dafi. Butelka filtrująca do Dafi posiada filtr węglowy, który filtruje wodę kranową. Taki filtr właśnie powoduje, że woda jest pozbawiona chloru i smakuje jak zwykła woda, nie ma posmaku takiego typowego dla wody kranowej, który każdy z nas kojarzy. Co mogę powiedzieć o takiej butelce? Taka butelka występuje w trzech wersjach pojemnościowych, 0,3 litra, pół litra i 0,7 litra. Ja wybrałem 0,5 litra, ponieważ jest to najbardziej ergonomiczny dla mnie pod względem cena a pojemność. Takie pół litra wody jest idealne, żeby tak sobie zabrać do jakiegoś plecaka, na przykład do szkoły, albo nawet czasami się mieści do kieszeni jakiejś kurtki, więc jest to idealna pojemność. Co jest bardzo ważne w tej butelce, posiada ona właśnie ten filtr. I te filtry występują w wielu kolorach, więc można kupować. Taki filtr właśnie wymieniamy co miesiąc lub co 150 litrów wypitej wody. Zawiera on w środku właśnie taki wkład z węgla aktywnego i powoduje to, że ta woda jest tak jakby zdatna do picia. Ogólnie w Polsce woda kranowa jest zdatna do picia, ale pozbawiamy wtedy tego dziwnego smaku. Co mogę jeszcze powiedzieć o takiej butelce? Może przejdźmy do dzióbka. Dzióbek jest bardzo ergonomiczny, ponieważ jest to kolejny kapek. Pokażę Wam. To nie kapie z tego. Więc no, nie ma z tym problemów. Może teraz się napiję i opowiem coś o smaku wody z takiej butelki. Co do picia z takiej butelki, jest komfort spożywania napojów trochę obniżony, ponieważ nie leci tak obfitym strumieniem, jakbyśmy pili ze zwykłej butelki lub bidonu, ale kosztem właśnie ekologii i oszczędności, którą powoduje nam taka butelka, jesteśmy w stanie ten fakt zaakceptować. Myślę, że takiej butelce dajemy 9,5 na 10. Dlaczego taką ocenę? Dlatego, ponieważ poprzez częste zgniatanie tej butelki ona się odkształca i to może powodować mały dyskomfort w późniejszym użytkowaniu. Co do ceny, cena butelki 30 zł, cena jednego wkładu 15 zł. Kupujemy ich w paczkach, dwa wkłady plus jedna zakrętka, więc to jest na pewno plus dla producenta, ponieważ ten element się szybko eksploatuje. Dziękuję i zapraszamy do kolejnych recenzji różnych produktów na kanale JotKaeMbe.
Jeżeli ktoś z naszych widzów jest zainteresowany kupnem takiej butelki, lub takiej butelki, lub takiej butelki, zapraszamy do opisu filmów, gdzie zamieszczamy linka z informacją, gdzie można najtaniej kupić butelkę Dafi lub filtr do tej butelki. Zapraszamy do zakupu. Kołem fortuny zróbmy.
Dobra, ale też fajnie jest
Dzisiaj z fizyki i 2 na 10, no ale trudno, jak to mówią, raz na
<laughs>
Młodzi ludzie, masakracja.
wozie, raz pod wozem, dokładnie.
Dokładnie.
Raz pod wozem, raz pod wozem.
Ja na przykład zostałem, nie uciekłem i już się opłacało. Bez ryzyka nie ma zabawy.
Tak, oczywiście Kamil już myślał nad tym, żeby uciec. Powstrzymaliśmy go z Michałem i opłaciło mu, Kamilowi się to opłaciło, wręcz przeciwnie dla Michała.
Nagrodę mógłbym w piątek.
Ja wczoraj namówiłem Kamila, żeby nie uciekał ze szkoły i to ja zostałem zapytany, więc nie namawiajcie nikogo, żeby zostawał z wami.
Auto z AliExpress dzięki Michałowi.
Proszę bardzo.
Załatwił mi taki fajny magnes, który ukradł z paczkomatu.
Ale tutaj w patrz, tu odpiąłem? Nie.
Nie trzyma się?
No fajnie. Tu jakbyś miał? Dobra, tu. Ale pomyślał, że masz z AliExpress.
Ale fajne. No, no, no. Spoko sprawa bardzo.
Wziąłem miejsce. Tak to chyba.
A to też się da odpiąć? Czy to już nie jest? Faktycznie wszystko.
My właśnie z Kamilem przyjechaliśmy na siłownię, a tu za oknem śnieżyca.
Dokładnie.
Zobaczcie, jak sypnęło śniegiem. Tak sypie śniegiem, zrobiło się szaro-buro. Ja myślałem, że śniegu w tym roku już nie będzie, a jednak jest i to już drugi raz w tym tygodniu. Ciekawe, czy utrzyma. My właśnie z Kamilem rozpoczynamy trening na siłowni, a Bartek poszedł dzisiaj na trening koszykówki, a Julia jak zawsze na swoje gimnastyczne treningi.
Tak jest. Wybryki.
Dokładnie. No to my się zobaczymy po...
Po treningu.
Dokładnie. Ja właśnie skończyłem trening na siłowni, mogę wyglądać na lekko zmęczonego, bo pod koniec treningu zrobiłem sobie po prostu cardio. Teraz będę jechać do domu, a w domu zjem jakiś obiad i będę się uczyć raczej do wieczora. A co do dzisiejszego odcinka, chciałbym się dowiedzieć w komentarzach, jak podoba Wam się właśnie taki content, takie recenzje różnych rzeczy. Będziemy właśnie wpadliśmy na taki pomysł, żeby wstawiać recenzje zazwyczaj w środy albo po prostu w inne dni tygodnia. I jakbyście mogli napisać, czy podobają Wam się takie recenzje różnych produktów, my będziemy organizować, nie wiem, czy jakieś rzeczy będziemy zamawiać i tak dalej. I jeszcze jakbyście mogli napisać, co Wam się najbardziej podoba, czy challenge, czy jakieś wyzwania, czy właśnie takie recenzje, czy po prostu zwykłe daily vlogi, na których nic się nie dzieje. Myślę, że to już jest na tyle. Także w komentarzach piszcie, jakie odcinki Wam się najbardziej podobają. Subskrybujcie ten kanał, wpadajcie na naszego Instagrama. Dzisiaj założyliśmy także TikToka, więc wpadajcie tutaj na TikToka. A najważniejsze to łapki w górę i udostępniajcie wszędzie ten film. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Z tej strony Majkel 2001, to był kanał JotKaeMbe. Na razie.